Szatan przychodzi w momencie, kiedy otrzymują już rozgrzeszenie, kiedy wierzą, że Bóg przebaczył, przychodzi jakieś pokuszenie, że nie, Bóg nie przebaczy, na pewno nie przebaczy. I trzeba się uzbroić tutaj w walkę duchową, trzeba się przygotować na walkę duchową. I to, co bym zalecała, to czytanie Pisma Świętego, żeby w psalmach jest bardzo dużo takich momentów, w innych również miejscach, kiedy Bóg niesie nam nadzieję, bez względu na to, jak wielki był grzech. I kiedy przychodzi taka myśl, że Bóg nie przebaczy, wtedy trzeba się na chwilę zatrzymać nad tą myślą, którą chce nam rzucić zły duch i odpowiedzieć wersetem z Pisma Świętego. Choćbym kroczył doliną ciemną, zła się nie ulęknę, albo wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Czy chociażby wznieść jakby jakiś akt strzelisty. Jezu, ufam Tobie. Jezu, wierzę, że mi pomożesz. Idź precz, szatanie, jestem dzieckiem Boga. Bardzo dużo jest fragmentów i to jest w tym momencie szatan po prostu się zniechęca i odchodzi. I kolejna sprawa, która jest bardzo, bardzo ważna, tutaj nie ma dokładnie w modlitwie opisanej, dlatego chcę zwrócić na nią uwagę, jest nawiązanie kontaktu z dzieckiem, kiedy już modlitwa jest odmówiona, kiedy już ten akt jest dokonany nadania imienia. Bardzo ważne jest, by kontynuować kontakt z dzieckiem. Ono żyje w Bogu. Ono może nam wyprosić wiele łask. Są miliardy dzieci, które czekają na naszą modlitwę. Jest to potężna moc wstawiennictwa. I dlatego też bardzo bym zalecała, żeby zamówić także mszę świętą w intencji dziękczynnej za dar życia, czyli dziękować Bogu za moje życie, za życie bliskich, także za życie tego dziecka, które żyje w Bogu. Mszę świętą przebłagalną za ten grzech, który mnie dotknął, czy dotknął mojej rodziny, oraz mszę świętą usunięcie konsekwencji z ciężaru winy. Takie trzy msze święte na pewno bardzo umacniają wtedy całą rodzinę. I nawiązać kontakt duchowy z dzieckiem, zwłaszcza w czasie Eucharystii. Zapraszać dziecko do modlitwy, czy wieczornej, czy porannej, wiedząc, że ono jest, że ono nas słucha, że ono nas kocha mimo tego, co się stało. Ale w czasie Eucharystii w sposób szczególny, kiedy zapraszamy Maryję, by dziękowała, uwielbiała Boga, by tak naprawdę nie umiemy uwielbiać, kiedy zapraszamy innych ulubionych świętych, zapraszać także nasze dziecko, by modliło się razem z nami, by przyszło do naszego serca, by wielbiło Boga. To jest ten kontakt duchowy, w którym możemy nasze problemy przedstawiać dziecku, dzieciom nienarodzonym w ogóle. Nie tylko naszym dzieciom, ale dzieciom nienarodzonym.
No cóż, ja myślę, że za chwileczkę zaprosimy do rozmowy naszych widzów i słuchaczy, ale ja nie mógłbym tutaj W tym klimacie nie wspomnieć naszych ostatnich doświadczeń z Afryki, z Kamerunu i z Angoli, gdzie był Ojciec Święty Benedykt XVI. I rzeczywiście problem, o którym my mówimy, jest kilka takich międzynarodowych organizacji bardzo wielkich, które mają pieniądze z ONZ-u, z UNICEF-u i tak dalej, które zajmują się według, prawda, haseł, jakie głoszą, no, pomocą człowiekowi, ratowaniem dzieci, promocją zdrowia reprodukcyjnego i tak dalej. A w rzeczywistości to właśnie od tamtej strony wygląda tak, że ogromne pieniądze, ogromny biznes robi się na tym, że młodych ludzi się najpierw seksualnie pobudza, ukazuje się im tą jedną, jedyną stronę życia, a potem taki chłopak dowiaduje się, że dziewczyna, z którą spędził miłe chwile gdzieś tam podczas weekendu, jest w ciąży, on ją porzuca, wyjeżdża gdzieś indziej, nie obchodzi go to, czyli sam w sobie zabija coś, amputuje jakąś ważną część samego siebie.
Deprawuje.
Ona zostaje z problemem, czy to dziecko urodzić, czy go nie urodzić, czy go zabić, czy go nie zabić. Bogu dzięki, że jeśli ten dylemat się rozstrzygnie jeszcze na korzyść dziecka, no ale ile jest takich dziewczyn, które wtedy niestety dają się zwieść właśnie w ten sposób. Dlatego no, z jednej strony biada tym, którzy te ogromne pieniądze, ogromne środki przeznaczają na to, żeby po sobie tylko zostawić spaloną ziemię i spustoszonego człowieka, a z drugiej strony Bogu dzięki, że są tacy ludzie, których myśmy akurat z ojcem Grzegorzem tam spotkali, takie siostry palotynki, siostra Marta ze szkołą właśnie dla dziewcząt, która ich przygarnia, która daje im do ręki fach jakiś tam, żeby one sobie mogły poradzić, że są takie, że jest taka siostra Marta w Angoli, która też gdzieś tam przygarnia ludzi często naznaczonych jeszcze chorobą AIDS. No dobrze, że wy jesteście też, że mówicie o tych rzeczach.
Tak, chociaż myślę, że mówić nie jest łatwo, bo to jest problem bardzo bolesny, bardzo delikatny, dotykający najbardziej intymnej sfery, ale też bardzo zróżnicowany, bo wśród matek, które nie przyjęły dziecka, no są te, które naprawdę nie wiedziały o tym. Ja mam tutaj na myśli czasy komunizmu, kiedy mówiło się o dziecku, że to jest zlepek komórek, że to jest bezkształtna masa, kiedy traktowano aborcję jako jeden ze środków zapobiegania ciąży czy wyrwanie zęba. Ja mam tutaj taki list i skoro nie ma jeszcze telefonu, może go przeczytam, bo to jest list z tych czasów wstrząsający. Wiele listów do nas przychodzi, to jeden z nich. To się stało przed wielu laty. Byłam wtedy młodą dziewczyną. Kochałam swego chłopca i za wszelką cenę chciałam go zatrzymać.
Czas komunizmu. Nic nie wiedziałam o tym, kim naprawdę jest dziecko. Powiedziano mi, że to jeszcze nie dziecko, tylko zlepek komórek. Dziewczyny w akademiku miały już to za sobą. Przeżyć przygodę, mieć zabieg, to było nawet w jakiś sposób modne. Nie myślałam wtedy o Bogu ani o konsekwencjach. Nikt mi o nich zresztą nie powiedział. Cierpienie przyszło wiele lat później, kiedy byłam już żoną i matką. Uderzyło we mnie nagle z wielką siłą. Bóg jeden wie, co przeżyłam. Uciekałam na widok dziecięcych wózków, wypłakiwałam się w poduszkę podczas bezsennych nocy. Rodziły się kolejne dzieci. Myślałam, że wtedy zapomnę. Istotnie, było to złagodzenie bólu i uwielbienie Bożego miłosierdzia. Zrozumiałam, że Bóg powierza mi kolejne dziecko, choć wie, co zrobiłam z tymi, które się nie urodziły. Lecz bardzo bolesna rana nie zagoiła się ani w mojej świadomości, ani w moim sercu. Wystarczyło, że któreś z dzieci zachorowało, a ogarniał mnie lęk, że oto nadchodzi zaległa kara i Bóg zechce mi je odebrać. Lecz było coś jeszcze gorszego. W niewinnym spojrzeniu, wyciągniętych rączkach, radosnym gaworzeniu widziałam to dziecko, któremu nie dałam szans, odbierając mu prawo do życia i miłości. Pamiętam taki bardzo tragiczny wieczór. Karmiłam maleństwo, wtulone we mnie ufne i bezpieczne, spokojnie ssało moją pierś. Nagle moje serce przeszył nieopisany ból. Coś we mnie krzyczało. To dziecko to cud, największy cud świata, dzieło samego Boga, a ja je zabiłam. Zniszczyłam wspaniały Boży plan wobec tej niepowtarzalnej istoty ludzkiej. Byłam wstrząśnięta, wewnętrznie rozdarta. Płakałam, a moje łzy padały na uśpioną główkę dziecka. Uklękłam, wzięłam krzyż, przytuliłam go do piersi. Wszystko we mnie krzyczało z bólu. Zrozumiałam wtedy, że mój grzech nie tylko dotknął mnie, ale przede wszystkim zranił Boga. Ukrzyżował go, zabił. Zasnęłam spłakana z różańcem w ręku i małym obrazkiem Jezusa Miłosiernego na piersi. W nocy miałam dziwny sen. Przyszedł do mnie Jezus. Nie widziałam Jego twarzy, a tylko wysmukłą, majestatyczną postać zbliżającą się ku mnie. Stałam naprzeciwko Niego przerażona, zalękniona, zdruzgotana swym grzechem. A On wziął mnie po prostu w ramiona i przytulił tak, Jak najczulsza matka tuli swe chore, cierpiące dziecko. Jego miłość przeniknęła całą moją istotę, każdą komórkę mego ciała, dosięgając głębi zranionego serca. Zawładnęło mną nieprawdopodobne uczucie miłości, której nie mogę opisać słowami, ani wyrazić po ludzku, bo takiej miłości nigdy nie zaznałam tu na ziemi. Wiedziałam, że Jezus mnie kocha, przebacza mi i nie chce, bym więcej cierpiała. Zostałam uzdrowiona, a wraz z tym uzdrowieniem Bóg wlał w moje serce nową wiarę, nadzieję i miłość, którą pragnę przekazać wszystkim matkom.
Zatem zaprośmy teraz po tym świadectwie tak wspaniałym do rozmów naszych widzów i słuchaczy. Ja przypomnę Państwu, że w naszym studio dzisiaj rozmawiamy o syndromie postaborcyjnym, o sposobie wyjścia z tego ciężaru. Rozmawiamy z panią Wiesławą Kowalską, pedagogiem i animatorką Centralnego Ośrodka Duchowej Adopcji oraz ojcem Stanisławem Jaroszem, Paulinem, który jest krajowym opiekunem ruchu duchowej adopcji. Telefony do naszego studia 56 657 00 11 dla Polski Północnej, 56 657 00 12 dla Polski Południowej, dla zagranicy podobne numery telefonu z końcówką 13 lub 14, kierunkowy 0048 z oceanu 011 48. Słuchamy Radio Maryja i Telewizja Trwam. Halo?